Witam, witam Was serdecznie. Mamy niedzielne przedpołudnie. Z nieba leje się żar. Żar się leje. Me czoło zroszone potem. Lepkie łapy. No ale cóż. Żar nie żar, nagrywać trzeba, więc jak zwykle we wspaniałych okolicznościach przyrody, jak widzicie, lasy, łąki okraszone niebywałą ilością żółtego kwiecia, którego nazwy nie znam. Może ktoś z Was zna, może jest tu jakiś botanik i oświeci nas, cóż to takiego zielonego, przepraszam, zielono-żółtego rośnie, bo ja nie wiem. No, co jeszcze? Chciałbym Wam jeszcze podziękować za wyświetlenia, bo jestem w lekkim szoku. Ostatni filmik o silniku V16 ma w tej chwili chyba ze 130 tysięcy wyświetleń. To jest bardzo dużo. To jest bardzo spora liczba jak dla mnie, dla takiego prostego chłopaczka, co to sobie nagrywa filmy amatorsko. Także dziękuję i liczę na więcej, bo to mnie napędza do działania, to mnie motywuje i to mnie cieszy. A dzisiaj, proszę Państwa, pokażę Wam wóz, który uważam za jeden z piękniejszych w swojej klasie i opiszę Wam jego wady i zalety. Czego więcej? Zaraz się dowiecie. Przed Wami Maserati Granturismo S. Daję Wam chwilę na przypatrzenie się, jaki to jest piękny włoski samochód. Jak wiadomo, Maserati to włoska firma z wieloletnią tradycją, bo początki Maserati datujemy na 1914 rok, kiedy to bracia, pięciu braci było, których imion nie wypowiem, gdyż nie pamiętam. Założyli jakiś tam sobie warsztacik. No i kierowani ambicją doprowadzili do tego, że po paru dziesięciu latach zaczęli tworzyć wspaniałe sportowe samochody. Ale nie będę Was zanudzał historią firmy Maserati. Opowiem Wam tylko o tym samochodzie co nieco, gdyż co nieco o nim wiem, proszę Państwa. Jak wiadomo, Włosi to jest specyficzny naród, pełen sprzeczności, bo potrafią robić rzeczy cudowne i wspaniałe, piękne i budzące pozytywne emocje. No ale potrafili też stworzyć Fiata Multiple, na przykład Fiata Sienę, Fiata Palio i bogaty wachlarz innych jeżdżących gówien. No ale To chyba o to też chodzi, żeby samochody wzbudzały emocje. Negatywne lub pozytywne, ale żeby były emocje. Jak na przykład patrzę na Volkswageny, Audiki czy jakieś Toyoty nowoczesne, to nie wzbudzają one we mnie absolutnie żadnych emocji. A tego nie lubię. No więc co? Jest to Maserati Granturismo S. Nie mylić go z Maserati Gran Turismo, które to jest słabsze i gorsze od Gran Turismo S. Gran Turismo S ma silnik o pojemności 4,7 litra. Jest to V8 konstrukcji Ferrari. Dysponuje mocą bodajże 445 koni. Jak się mylę, to mnie poprawcie, bo nie pamiętam. Za dużo maszyn się w mojej głowie kręci i czasami po prostu nie pamiętam jakichś suchych danych. Jest to samochód typu Gran Turismo, jak sama nazwa wskazuje, czyli w wolnym tłumaczeniu wielka turystyka. Co to oznacza? A to oznacza to, że jakbym chciał wsiąść w to auto teraz i uskutecznić nim podróż z tej malowniczej wsi do na przykład Saint-Tropez, Alicante, Berlina albo Szczecina, to w komfortowych warunkach, ale bardzo szybko tą podróż uskutecznię. Gran Turismo to samochody, które pozwalają podróżować szybko i ani ty nie będziesz zmęczony, ani nie będziesz czuł tego, że samochód się męczy. Co jest pewnie doskonale wam znane, bo wiecie, że jak jedziecie z dziadkiem Seicento autostradą 120, to czujecie, że to Seicento się męczy, tak? Albo jak jedziecie, nie wiem, Toyotą Auris 140 na godzinę, no to już czujecie, że to nie jest prędkość, którą ten samochód lubi. A Gran Turismo to są takie samochody, że można wsiąść, rozpędzić się na oczywiście niemieckiej autostradzie do 220 km na godzinę i to auto czuje się wtedy jak ryba w wodzie. To nie jest samochód sportowy, zaznaczam. Zauważyłem, że wielu ludzi myśli, że jak samochód ma mocny silnik, to jest z automatu samochodem sportowym. Ni chuja, tak nie jest. Mocny silnik nie jest absolutnie wyznacznikiem tego, czy samochód jest sportowy, czy nie. Samochód sportowy dla mnie, mogę się nie znać, oczywiście, to jest moja opinia. Dla mnie sportowy samochód ma być przede wszystkim lekki. Ma być lekki, na drugim miejscu jest mocny silnik.
Gran Turismo, które tu oglądacie, waży, uwaga, tonę 900. To jest bardzo, bardzo dużo. Dużo za dużo, żeby móc nazwać ten samochód samochodem sportowym. To jest po prostu mocne dwudrzwiowe coupé. Piękne coupé. Patrzcie na jego linię boczną. To jest stary samochód. On ma ile lat? 2008 to jest, tak? Czy 9? Nie pamiętam. Czyli ma lat kilkanaście. On wygląda moim zdaniem skromnym pięknie. Porównując go do jakiejś, nie wiem, garbatej Panamery, czy jakiegoś Mercedesa SL, czy BMK szóstki, to tamte wyglądają jak ubodzy krewni z Podlasia, a to wygląda naprawdę jak milion dolarów, pomimo że nie jest to najnowszy samochód. To jest właśnie zasługa włoskiej stylistyki. Kto stylizował ten wóz? Tak, ten sam człowiek, który stylizował na przykład, jest taki mega szpetny samochód, nazywa się chyba Hyundai Matrix? No brzydactwo, wpiszcie w Google. No i pan Pininfarina, o którym mówię, stylizował też to Maserati. Widocznie Maserati zapłaciło mu więcej niż Hyundai. I Hyundai'a narysował, jak miał kaca, albo był zmęczony, albo w złym humorze. Maserati moim zdaniem jest piękne. Takie smaczki typu wloty. Ładne felgi, proste, ale ładne. Tu proszę. Trójząb, znak Maserati. I uwaga, teraz takie małe szkolenie zrobię, bo zauważyłem, że bardzo dużo ludzi mówi Maserati, Maserati. Tu kurwa nie ma dwóch T. M, A, S, R, A, T, I. Maserati. Prawdziwy Włoch wypowiedziałby to Maserati. My nie jesteśmy prawdziwymi Włochami, więc załóżmy, że będziemy mówić Maserati, ale nigdy nie Maserati. Tak samo jak nie mówimy Ferrari, tylko mówimy Ferrari. Tak by Włoch powiedział, Ferrari. I nie mówimy na miłość boską Lamborghini, tylko mówimy Lamborghini. A Włoch powiedziałby Lamborghini, Ducati, Maserati, Ferrari. Także z dala od Lamborghini, z dala od Maserati, przepraszam, Maserati, Ducati i tak dalej. No, także co jeszcze mogę powiedzieć? Gran Turismo, szybki samochód do komfortowej jazdy. Oczywiście komfortowa jazda w tym samochodzie oznacza podróż na przednich siedzeniach, gdyż z tyłu tu nie ma miejsca. Chyba że macie, nie wiem, dzieci jakieś takie małe, z krótkimi nogami.
To może im będzie wygodnie, ale dorosłej osobie raczej nie. Z przodu siedzi się naprawdę bardzo wygodnie, jest dużo miejsca, są ultra wygodne fotele, jest wszystko, co jest potrzebne do szybkiej i komfortowej jazdy, czyli klimatyzacja, elektryczne szyby i zegarek. O, i zegarek. Zaraz do wnętrza przejdziemy, bo to jest dłuższa historia. No, także do tego ten samochód został stworzony. To nie jest samochód sportowy. On setkę osiąga tam w granicach poniżej piątki, poniżej 5 sekund. Nie jest to jakoś bardzo wolno, ale też nie jest to jakoś super szybko, biorąc pod uwagę dzisiejsze standardy. Ten samochód wspaniale się prowadzi. A wiecie czemu? Powiem wam. Powiem wam. A otóż temu, że silnik tego samochodu kończy się tu. Uwaga, człowiek jedzie, pauza. Dobra, człowiek pojechał, mogę gadać dalej. W sumie nie wiem, o czym gadałem. Aha, wiem o czym. To auto się świetnie prowadzi. Dlaczego świetnie prowadzi? Otóż dlatego się świetnie prowadzi, że rozłożenie masy w tym aucie to jest 51% na tylną oś, 49% na przednią, czyli prawie że idealne rozłożenie mas. Samochód prowadzi się bardzo, bardzo neutralnie. Silnik, który się tu znajduje, konstrukcji Ferrari, jest tu. Nie tu, tylko jest tu. Jest bardzo głęboko wciśnięty w komorę silnika w kierunku ściany grodziowej i pokażę Wam. Jest bardzo, ale to bardzo nisko. Widzicie? Tu mamy, specjalnie zdjąłem tą osłonę, która tutaj przykrywa te wszystkie elementy. To są kielichy amortyzatorów, więc silnik mamy jeszcze za amortyzatorami wciśnięty bardzo głęboko, głęboko w kierunku ściany grodziowej. I on jest bardzo nisko osadzony. I to właśnie wpływa na prowadzenie tego wspaniałego samochodu. Silnik konstrukcji Ferrari. Wysokoobrotowa jednostka, bardzo dobra, bardzo trwała. Trzeba wiedzieć, jak się z nią obchodzić. Ale jest to bardzo dobry silnik. Piękny, atmosferyczny silnik. Bez żadnych turbin, bez żadnych dziwnych historii, które są w nowoczesnych samochodach. To jest właśnie wspaniałe jeszcze. Dalej. Hamulce. Hamulce w Gran Turismo S są w miarę dobre, ale to nie są hamulce, które powinny gościć w takim samochodzie.
Gdyż mają tendencję do ogrzania się przy dynamicznej jeździe, do wichrowania tarcz. Więc jak ktoś chciałby taki samochód i chciałby nim szybko jeździć, to proponuję zmienić hamulce od razu na jakieś wyczynowe, bo te, które są tutaj, nie są najlepsze. Choć powiem Wam, że w Gran Turismo zwykłym, nie w Gran Turismo S, były jeszcze gorsze hamulce. Uwaga! Przednie tarcze były o średnicy 330 mm. To jest nic. A najlepsze jest to, że tylnie miały tą samą średnicę. Czyli nie wiem, kto to wymyślił, no ale chyba był zmęczony, jak to wymyślał. Także hamulce nie najlepszy punkt tego pojazdu. No, także podsumowanie krótkie. Pięknie jedzie, wspaniale sprawdza się na długich dystansach, jest wygodny, pięknie brzmi. To jest Maserati. Maserati z czego słyną? Z tego, że pięknie brzmią. Brzmią nawet lepiej niż Ferrari. Musicie mu wierzyć. Wiem, co mówię, bo jeździłem jednym, drugim. Także pokażę Wam oczywiście. Telefon nie odda tego dźwięku, który to auto wydaje z siebie. No ale musicie mi wierzyć na słowo. Teraz przejdźmy do minusów. Jednym wielkim minusem tego auta to jest wnętrze. Ja nie rozumiem, nie mam zielonego pojęcia, co mieli w głowach projektanci tego samochodu. Nie wiem, czemu nie uczą się na błędach, ale jakość materiałów użytych do zrobienia tego wnętrza woła o pomstę do nieba. To jest jakość, która byłaby do przyjęcia w 99 roku w Fiacie Siena, a nie w Maserati, które kosztowało worek pieniędzy. O czym mówię? Nie wiem, czy zobaczycie to na filmie, ale te wszystkie włączniki, przełączniki, pokrętła są powleczone taką pseudogumą. I ta pseudoguma pod wpływem lat i temperatury lepi się tak do palców, że no to jest nie do opisania. Po prostu lepi się do palców tak, jakby była posmarowana miodem. Wszystko to obłazi. Widzicie, jak to wygląda? Patrzcie okolice stacyjki, jak wyglądają. Łopatka do zmiany biegów, jak wygląda. Klamka. To miejsce wygląda, jakby było opalone opalarką albo palnikiem, ale nic z tych rzeczy. Tu po prostu trzyma się łokieć, jak jedziesz sobie. No i co? 190. Chwila. Dobra, dobra, to była 202, a nie 190. Obraziłem, przepraszam. Dziadek miły jechał sobie 190. Dobra, wracamy do tematu wnętrza. Gaszę to.
Także patrzcie tutaj. Od temperatury te wszystkie plastiki się odkształcają. To jest od trzymania łokcia. Jak jedziesz sobie, trzymasz kierownicę, tu trzymasz łokieć i robisz coś takiego. Dla mnie to jest nie do przyjęcia. A najbardziej nie do przyjęcia dla mnie jest to, że oni mieli tyle lat, żeby to poprawić, bo to nie jest historia, która się dzieje tylko w tym samochodzie. Ta sama historia jest w Ferrari F360 Modena, F430, w całej plejadzie Fiatów z tamtych lat. Także mieli bardzo dużo czasu, żeby poprawić te błędy. Oczywiście nie zrobili z tym nic. Przycisk Sport, widzicie jak wygląda? Jakby ktoś go gównem wysmarował. Proszę. Pękający lakier na dekorach. Wnętrze jest zbudowane z tragicznych materiałów. Nie będę wam cukrował i opowiadał wspaniałych historii, jak jest wspaniałe, bo nie jest. Z 2 metrów wygląda dobrze, ale jak siądziesz, to jest tragedia. Także myślę, że pedantów i ludzi, którzy nie mają wyobrażenia, jak taki samochód wygląda w środku, to może zrazić na dzień dobry. Z tego względu, że wiele ludzi kupując samochód tej klasy, klasy premium, klasy super sport, supercar, zwał jak zwał, kupując Ferrari, Maserati, Lamborghini, gdzie wcale nie jest lepiej, spodziewają się, że będzie jakość materiałów najwyższa możliwa. A to jest bzdura, wcale tak nie jest. Także to dla wielu jest nie do przyjęcia i spotkałem się właśnie z takimi historiami, że ludzie jak wsiadali do Ferrari, to nagle różowe okulary im z oczu spadały i było jedno wielkie zdziwienie, co to jest i dlaczego tak jest. Także na pewno do poprawy. Albo pan konstruktor, tudzież ekonomista, który zarządzał projektem, jest do wypierdolenia, bo tak być nie powinno. A ci z was, którzy się interesują motoryzacją, wiedzą, że w samochodach typu właśnie Ferrari, Lamborghini, tych nowych jest dokładnie tak samo z jakością. Może ciut lepiej, ale niewiele lepiej. Także co, jak macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego samochodu, to pytajcie, postaram się odpowiedzieć na wszystkie z wielką przyjemnością. No i co, no takie krótkie podsumowanie. Fajny samochód do jazdy nawet na co dzień. Fajny samochód do podróżowania na długie dystanse. No ale musicie się pogodzić z tym, że to jest włoski samochód. To jest aż włoski samochód i tylko włoski samochód. Musicie się po prostu z tym pogodzić. Kiedyś wam nagram odcinek o Ferrari, ale powiem wam jedną historyjkę odnośnie właśnie Ferrari. W latach 80. podczas premiery jednego z Ferrari dziennikarze zarzucili panu Enzo Ferrariemu, Bardzo złą jakość materiałów i ogólnie zarzucili mu to, że za tą cenę te samochody powinny być dużo, dużo lepszej jakości, dużo lepiej zbudowane. A wiecie, co pan Ferrari na to odpowiedział? Tak, ubierając to po mojemu słowa, powiedział, on to wie, ale on to ma w dupie. Bo on buduje silniki. Silnik to jest serce i tylko to go interesuje. I on ten silnik gdzieś musi wsadzić i wsadza je w samochody, które mu podstawiają pod nos. I tyle. I to jest, wiecie, brzmi irracjonalnie, ale w tym tkwi jakaś filozofia właśnie tej marki. Że w momencie, kiedy wsiadasz do tego auta, odpalasz ten silnik, dodajesz gazu i ruszasz, to zapominasz o tych wszystkich rzeczach, które cię w tym aucie bolą, zapominasz o niskiej jakości, o chujowych, tandetnych plastikach trzeszczących i tak dalej, i tak dalej. Wtedy liczy się tylko ten silnik. I on to powiedział 40 lat temu ponad, ale to jest dalej aktualne jak najbardziej. I tak samo jest z tym autem. Patrzysz na nie, ono jest piękne. Wsiadasz do środka, ogarnia cię obrzydzenie, ale jak go zapalasz, zaczynasz nim jeździć, to te wszystkie wady przestają mieć jakiekolwiek znaczenie. Ja wiem, że to zabrzmi jak kolejny slogan z gazety motoryzacyjnej, ale z włoskimi samochodami sportowymi jest tak jak z włoskimi kobietami. Na ogół są piękne, ale mają niewyparzone mordy i dużo innych wad, ale właśnie przez to, że są piękne, to patrzy się przez palce na ich wady. No i tak jest chyba w tym przypadku. Dobra, nagram wam jeszcze dźwięk. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie, wyślijcie szwagrowi, zięciowi, sąsiadowi, sąsiadce, niech oglądają. Może czegoś się nauczą. A może czegoś ja się nauczę od nich w komentarzach, czytając komentarze. No i tyle. Jesteśmy w kontakcie. Trzymajcie się, pozdrawiam.